Na Mikołajki dla moich widzów od gołąbeczka młodziutkiego skrzydełka. No pokaż, jak ćwiczysz, kochany. Pokaż, jak ćwiczysz. Pokaż skrzydełeczka. Poćwicz, kochany, trochę. Ja poczekam, jak on będzie ćwiczył i go tutaj zaraz nagram. Już ćwiczył, ćwiczył, ale jak sobie ogląda wszystko dookoła, co tutaj siedzi w kontenerku, to tak za dużo też nie widzi. Patrzy, gdzie by tu. O, są skrzydełka, tak? Są skrzydełka. O, no, super. Ma swój kontenerek. Już takie oczko bystre i w ogóle tak fajnie już gołąbeczek ma te skrzydełka do góry, nie ma takie opuszczone. Sobie tutaj czyści piórka, rozgląda się, a rozgląda. Nie wie, czy ma wejść z powrotem do kontenerka. Tam mu dałam ziarka świeże, czy na zewnątrz gdzieś tu się udać. O. Troszeczkę słonecznika nasypałam, to ten słonecznik go tak tam zwabił z powrotem. No. Wszystkiego dobrego, kochani. No i idzie, idzie do swojego domku tymczasowego. Dzielny maluszek. No tak duże zbliżenie, to tak niewyraźnie trochę ten obraz, ale już te pióreczka tak fajnie wyglądają. Już myślę dużo lepiej. Samo to, że te skrzydełka tak ładnie trzyma. Ramionka tak ładnie trzyma. Tak. O, nawet ogonkiem zamachnął. No to no, zupełnie inaczej wygląda niż tam w tym statku. Taka bida była. Taki bidulek. Teraz już dużo lepiej.